W dzisiejszym filmiku dowiemy się, że śledzenie ludzi i ingerowanie w ich życie prywatne jest spoko, dopóki podejrzewamy, że nas zdradzają. Zapraszam.
Dominika Podolska ma 30 lat i jest księgową. Z Mariuszem są małżeństwem od 5 lat. Dominika poznała męża przez znajomych. Był lekarstwem na jej poprzedni nieudany związek.
Jej chłopak był lekarstwem na jej poprzedni nieudany związek. Pamiętajcie, kochani, jeżeli czujecie się jak śmiecie i nie warci życia w momencie, gdy jesteście samotni, na pewno związek odmieni was zupełnie. Tu nie chodzi o to, żeby znaleźć drugą osobę i dopiero wtedy być szczęśliwym. Tu chodzi o to, żeby być szczęśliwym już w samotności. Dlatego ja przeżyłem właśnie te 25 lat życia. To taki protip na początku filmiku. Zdenerwowałem się, muszę się napić rumianku.
Tydzień temu, jak wkładałam kurtkę Mariusza do pralki, znalazłam w jego kieszeni paragon. Oto on. Jest to paragon od jubilera. Mariusz kupił tam bransoletkę za prawie 1000 złotych.
Zdrada. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
Zdrada. Absolutnie w 100% zdrada. Bo Mariusz poza Dominiką nie ma przecież ani siostry, cioci, mamy, chrzestnej. Nie ma takich osób w swoim życiu. Nie, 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 nie. Poza Dominiką Mariusz nie zna ani jednej kobiety absolutnie. Zatem umówmy się. Umówmy się. Ci ludzie nie mogą być raczej biedni, skoro ta kobieta jest w stanie wynająć grupę detektywów, żeby śledziła jej męża. Więc zakładam, że dla takiej rodziny, dla takiego typowego Polaka, robaka, Janusza z wąsem, mnie, 995 zł to jest średnia krajowa. Ale dla takiej rodziny Dominiki i Mariusza to te 995 zł to wcale może nie być dużo i może rzeczywiście to być po prostu jego prezent dla jego mamy, cioci, siostry, babci, wo. Od razu musi zdradzać, wsadzać penisa we wszystko, co się rusza.
Byłam przekonana, że to prezent dla mnie, bo tydzień wcześniej były moje 30. urodziny. Ale niestety, no mnie Mariusz kupił tylko i wyłącznie książkę i czekoladki.
Nie no dobra, umówmy się, program nazywa się ZDRADY. Oczywiste jest to, że okaże się, że Mariusz zdradza Dominikę. Co jest z drugiej strony smutne. Jakby ten program polegał na tym, że nagle się okazuje, że Mariusz wcale nie zdradza Dominiki, to by ten program trwał całe tak 6-7 minut maksymalnie.
Detektyw Damian Petrow postanowił przyjrzeć się bliżej sprawie Dominiki Podolskiej i umówił się z nią na spotkanie na spokojnym podmiejskim osiedlu.
Tego Petrowa to ja tak nie lubię po poprzednim odcinku zdrad. Albo to jest może moje takie jakieś spaczenie, bo ja po prostu Rutkowskiego nie lubię i tak mi się bardzo kojarzy. Czy to już może być nowy mem?
Bo jak wiadomo, memy to jest rzecz, którą się ogłasza.
Nowy mem, w którym odcinek Lakarnuma nie jest odcinkiem Lakarnuma, dopóki A. Nie wspomnie, że studiuje kryminalistykę, B. Nie będzie jakichś problemów technicznych, C. Nie wspomni, że nienawidzi Rutkowskiego. Powinniście zrobić taką grę po prostu. Wieczorem ze znajomymi siedzicie, pijecie wódę, oglądacie mój odcinek i za każdym razem, gdy wspomnę jedną z tych trzech rzeczy, po prostu walicie szota.
Dominika jest wyraźnie zdenerwowana czekającą ją rozmową.
Witam cię, Dominiko, detektyw Damian Petrow. Poznaj psycholog Monika Sadowska.
Dzień dobry, ja się nazywam Damian Petrow, ja jestem detektywem, to jest moja pani psycholog. Nie, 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 to nie jest pani psycholog, która przyszła, żeby pani pomóc w tej sytuacji, że pani myśli, że mąż zdradza panią. Nie, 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 to jest moja osobista pani psycholog. Ja też mam, proszę pani, problemy w domu. Prawdopodobnie żona mnie zdradza, ale z racji tego, że ja jestem detektywem, to wie pani, no ja nie mogę sam żony śledzić, więc muszę wynająć innych detektywów. Mój Boże, mindfuck!
Musi odpowiedzieć na wnikliwe pytania psycholog programu Moniki Sadowskiej.
Dominiko, z twojego zgłoszenia wiemy, że masz złe doświadczenia z przeszłości. Twój poprzedni związek rozpadł się z powodu zdrady, tak?
Dominiko, ja jestem wykwalifikowaną panią psycholożką. Pani psycholożka, wink, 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 wink. Skończyłam w końcu pierwszy semestr psychologii i potem mnie wyrzucili za studiów, ale myślę, że mam wystarczające kwalifikacje. Proszę pani Dominiko, według mojej analizy psychologicznej pani chce uprawiać seks z własnym ojcem. Freud tak napisał.
Wiesz, z kim mógłby mieć romans twój mąż?
Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, pomyślałam może, że to koleżanka z pracy. No Mariusz jakiś czas temu był na wyjeździe integracyjnym.
Dlaczego?
A wiadomo, co na takich wyjazdach się dzieje.
Pani Dominiko, pani mąż nie miał właściwie możliwości, szansy panią zdradzać, bo na takich wyjazdach służbowych pani sobie wyobraża, że tam mężczyźni zdradzają żony. Wcale tak nie wygląda. Po prostu mężczyźni chleją do nieprzytomności. Oni nawet nie mają potem siły, żeby panią zdradzić <laughs> spokojnie.
Pierwszy dzień obserwacji. Ekipa śledczych jest już na osiedlu, na którym mieszkają Dominika i Mariusz.
Jezus Maria, omawialiśmy już to. Kupcie jakieś inne auto. Nie jeździcie srebrnym vanem, błagam.
Okej, Mariusz rusza, my jedziemy za nim. Żona podejrzewa, że ma kochankę w pracy.
Sprawdzimy to, być może będzie chciał się z nią kontaktować w ciągu dnia. Bartek, zostajesz, montaż kamer w domu, jak skończysz, dajesz znać.
Pan detektyw Petrow nie powinien chyba zatrudniać największego możliwego zboczeńca do pracy w montażu kamer w domu. Bo wszyscy doskonale wiemy, że to się skończy na tym, że ten Bartek zamontuje najwięcej kamer w łazience. Ty goddammit, ty Bartek, ty zasrańcu.
Robi się, szefie.
Specjalista od sprzętu detektywistycznego sprawnie i bez przeszkód montuje podgląd i podsłuch w domu Podolskich.
O, nie było kamery w łazience. Ha! Bartek przyznaje, terapia, na którą chodzisz, rzeczywiście działa. Nie zamontowałeś kamery w łazience. Jestem z ciebie dumny. Wszyscy teraz jesteśmy z ciebie, Bartusiu, dumni.
Ekipa Damiana Petrowa ani na moment nie spuszcza z oka samochodu podejrzewanego o zdradę mężczyzny. Jak na razie wszystko wskazuje na to, że Mariusz jedzie w kierunku biura, w którym pracuje.
No proszę, niezły komitet powitalny.
Może obejrzeli zbyt dużo Scooby-Doo, bo w Scooby-Doo mają tę swoją furgonetkę, tą Scooby-Brykę. Może ci detektywi za dużo się tego oglądali i myślą teraz, że wszyscy detektywi muszą jeździć vanami. Ogromnym, srebrnym vanem. Ale to jest tak bardzo nierealistyczne, gdy mamy dosłownie pusty plac, na którym parkuje ten Mariusz i za nim, 20 metrów za nim jest ten srebrny van. Kto by czegoś takiego nie zauważył? Kto? Kto?
Jak to widzisz, Patryk, to wyskakuj z auta, chcę to słyszeć.
Już wychodzę.
A nie, to nie jest jedyny srebrny van, jeszcze obok jest tam drugi srebrny van, jak zobaczycie, to są tu dwa srebrne vany, okej.
Wychodź, wchodzisz do środka, do biura, rozejrzyj się trochę, sprawdź, jaką mamy możliwość z montażem kamer, czy będą jakieś trudności.
Tak jest, jestem gotowy, Damian.
<laughs> Na tym obrazie z daleka, jak widać, jak ten chłopak wchodzi do biura, widać mu chamsko wystającą słuchawkę z ucha. Też wcale nie podejrzane. O Jezus Maria. Jakbym oglądał dosłownie filmik Mateusza Chmielarka, w którym próbuje udawać, że ukrył kamerę przed dziewczyną i robi jej pranka.
Nie ma ochrony, można wejść bez problemu.
No jest recepcjonistka, teraz jest zajęta, ale na wszelki wypadek trzeba będzie wymyślić jakąś bajeczkę.
Można udawać klienta jakby co.
Okej, sprawdź, czy możemy wejść do każdego pomieszczenia.
Spoko. Do pomieszczeń też można wejść bez problemu.
What the fuck? Ten koleś po prostu wszedł do środka i się rozgląda. Wszedł dosłownie do jakiejś prywatnej firmy i zaczął sobie chodzić po pokojach. What the fuck? To już nawet pomijając ten element tego bycia detektywem, to jest zwyczajnie niekulturalne. Co, może ja tutaj wejdę do domu, co? Może ja tutaj wejdę do domu, porozglądam się po salonie, stwierdzę: o, brzydki telewizorek, mały, chyba biedna rodzina tu mieszka, co? <laughs> I bym wyszedł. Miło by ci było? Miło by ci było?
Fajna miniówka.
Tak, dziękuję bardzo.
Nogi masz jednak najlepsze w całej firmie, nie?
Tylko nogi?
Cicho, chcę słyszeć, o czym rozmawiają.
Nie będę mógł się skupić na robocie.
A o czym będziesz tak myślał?
O tym, że masz wszystko takie fajne.
Dziękuję.
Faceci się pewnie ciebie zarzynają, co?
No, w sumie.
Dobra, ja wracam do roboty, a ty wpadnij do mnie, ale koniecznie, tak?
<laughs> Okej. Okej. Dobrze, dobrze. Okej, Mariusz, dokumenty.
Pamiętaj, koniecznie.
Zapomniałeś. <laughs> Okej.
No to robi się ciekawie.
Wyobrażam sobie, że ta dwójka właśnie tam rozmawia w tym przejściu, na tym korytarzu, coś tam, masz fajne nogi, <laughs> a ten koleś z kamerą przymocowaną do klatki piersiowej po prostu stoi w tym pokoju, metr od nich się na nich patrzy. Nagrywa się? Nagrywa się? Dobrze widzicie? Dobrze? Okej.
Specjalista od sprzętu detektywistycznego z ekipy Damiana Petrowa godzinę temu zamontował podgląd i podsłuch w całym biurze, w którym pracuje podejrzewany o zdradę Mariusz Podolski.
Ale jak? Jak to zrobił?
Może jak w Call of Duty, może po prostu takim dronem wleciał przez okno i ten dron z taką przymocowaną ręką tak montował te kamery na ścianach. Może. Nie wiem, w tym świecie paradokumentów wszystko się może aktualnie zdarzyć.
Jak tam widzę, że ostatnio jesteś bardziej przemęczony i spięty.
Wiesz co, dzisiaj nigdzie nie wyjdziemy właśnie na lunch. Dobrze przyniosłaś jedzonko, bo tak zarobiony robotą.
No, tak pomyślałam. Proszę bardzo.
W ogóle jeszcze się nie wyspałem. Kark mnie tak napierdziela, że przegięcie.
To może masaż. Mogę?
Tych dwoje ma coś ze sobą na bank.
O! A tak mi robił mój nauczyciel od niemieckiego w liceum. 2 miesiące później wywalili go z pracy. Najśmieszniejsze w tym wszystkim będzie to, że ludzie, którzy mnie znają z liceum, wiedzą, że ja właśnie nie wymyśliłem tej historii i to jest wszystko prawda.
Mega. Szkoda, że moja żona tak nie potrafi.
A wiesz co? Mam dla ciebie prezent. Zaproszenie na mój ślub za 2 tygodnie. Będziecie?
Pewnie, że tak.
Tak?
No.
No to super.
Normalny dzień w pracy, masowanie kolegi. Jedynym sposobem naprawdę, żeby to była ta scena over the top, by było to, jakby ta pani mu wsadziła rękę za koszulkę i masowała mu sutek. A jednocześnie drugą rękę wyciągnęła tak z zaproszeniem. A, no i zapraszam was na mój ślub, okej? <laughs> That's gay, bro. That's gay. That's very, very, very gay.
No, jaki ładny.
No, dziękuję.
Wiesz co, szczerze troszkę szkoda.
Czemu?
No bo wiesz, nie będziemy już mogli ze sobą flirtować. I właśnie masaże się skończą.
To musisz wykorzystać, póki jeszcze jestem panną.
Tak to działa? Nawet będąc w związku można robić fiku miku z innymi, dopóki się nie jest mężatką?
No, cześć. No będę, oczywiście, że tak.
Chyba się z kimś umawia.
Cicho, nie teraz.
No mówię ci, że dosłownie kończę pracę, wsiadam w auto i już się zbieram i jadę. No przecież nie chcę, żebyś na mnie nie wiadomo ile też czekała, tak? <laughs> No, a dziękuję, dziękuję. Ja też cię kocham, pa.
To babcia do niego zadzwoniła i mówiła mu dosłownie: o, kochany Mariuszku, ty to chyba taki chudy ostatnio jesteś, kurczę, schudłeś strasznie. Na co Mariuszek grzecznie podziękował. A, dziękuję, dziękuję, no też cię kocham, babciu, też cię kocham. Ten detektyw Petrow szuka samych negatywów w każdej sytuacji. Samych negatywów.
To zaczyna się robić ciekawie.
Czyli jednak ma kogoś na boku.
No ale też nie wiemy, czy nie rozmawiał z żoną. Zaraz do niej zadzwonię i to potwierdzę. Póki co przesiadam się, jedziemy za nim, bo to może być bardzo kluczowy moment.
Ciekaw jestem teraz, do jakiego auta detektyw Petrow się przesiądzie. No bo biorąc pod uwagę to, że jeździł za nim srebrnym vanem cały dzień, myślę, że przesiądzie się do czegoś równie absurdalnego. Co to może być? Mam dwa pomysły. Jeden to będzie karawan z trumną.
Wait a minute.
Trumną?
Drugi pomysł to będzie traktor. Traktorem będzie go śledził. No ale przekonajmy się.
Czekaj, czekaj, bo jest pieszy. O cholera, co to jest?
Ty, poczekaj, bo
Te owoce mu się wysypały. Moment, tylko uważaj, go nie przejedź, spokojnie, czekaj. Niech no.
No kurde,
nie może nam uciec, ale spokojnie, przecież go nie przejedziesz.
Dobra, jadę.
Dobra, teraz przyspiesz, ale nie za bardzo, żeby się nie zorientował, że coś jest nie tak.
Ze srebrnego wana przesiadł się do troszeczkę bardziej srebrnego wana. Producenci dokumentu ZDRADY mają mały budżet. Panie detektyw Petrow, pan do mnie przyjdzie występować, dobra? Ja panu kupię traktor. Pan do mnie przyjdzie występować.
Panowie, mieliśmy mały problem, ale już mamy podejrzanego na oku, także spokojnie. Jedziemy za nim.
Przepraszam, pomyliłem się, to Kryspin, montażysta, panu kupi traktor. On tutaj zarządza kasą.
Mężczyzna kieruje się prosto do restauracji, przy której zaparkował. Śledczy podejrzewają, że kobieta, z którą rozmawiał przez telefon, już tam na niego czeka.
Okej, idzie do restauracji. Musimy wiedzieć, z kim się spotyka Patryk, bierzesz sprzęt i wchodzisz do środka.
Wyobrażam sobie, że teraz ten pan Patryk, który ma wejść do środka po cichaczu i ustawić kamery w odpowiednich miejscach i mikrofony, po prostu wleci w tę restaurację, helikopterem wleci. Przepraszam, ja tutaj tylko na sekundkę chciałem zaparkować, przepraszam. Podchodzi do stolika, kładzie na stoliku, kurwa, dosłownie taki ogromny dyktafon. Niech państwo sobie nie przeszkadzają w kolacji, <laughs> ja już idę.
Ale ta kobieta jest dużo starsza od niego, przecież ona mogłaby być jego matką. Chyba że on lubi takie dojrzałe kobiety.
Patryk, spokojnie, zamów sobie coś do picia, posłuchamy, o czym rozmawiają.
Wolę się tu z tobą spotkać, kochanie, naprawdę.
Kochanie?
O kurde! Mariusz ma mamę!
Mamo, przepraszam cię, po prostu miałem nadzieję, że się jakoś dogadacie.
No to teraz już mamy pewność, że to jest jego matka.
Czyli ten facet to jest chodzące niewiniątko.
No to się akurat okaże.
Mamo, mam tu dla ciebie mały drobiazg. Wszystkiego najlepszego.
No nie, no ty mnie zaskoczyłeś. Naprawdę nie trzeba było, dla mnie najważniejsze, że ciebie widzę.
Mamo, już nie słodź, proszę cię, rozpakuj.
A co to jest? Co ona dostała?
No już, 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 czekaj. Co? O, mój drogi. Mam już pięknie, pięknie, naprawdę, patrz.
Bransoletka za 995 zł. Kupił ją mamie. Uga, buga, buga, jestem geniuszem. Uga, buga, buga. Kto ma zawsze rację? Ja mam zawsze rację, ja mam.
Damian Petrow poprosił Dominikę o spotkanie, by móc jej pokazać zgromadzony tego dnia materiał.
Macie coś? Mariusz mnie zdradza, tak? To mi chcecie powiedzieć?
Spokojnie.
Ale jak to? Mariusz spotkał się ze własną matką? <gasps> Ja mówiłam mu, ja nie chcę widzieć tej suki, jak jest ze mną. Ja nie pozwalam mu spotykać się z własną matką. Nie zgadzam się.
Spokojnie, wejdźmy do środka i porozmawiamy.
Dobrze? Usiądź.
No szybciej leć ten odcinku, Boże, bo ja muszę nakarmić krówki w Animal Crossing, no.
Dobrze, chcę, żebyś... Pierwsza informacja najważniejsza. Twój mąż cię nie zdradza, więc możesz się uspokoić.
Czy ja wiem, do wniosków takich dochodzić po jednym dniu obserwacji trochę tak lekkomyślnie, detektywie Petrow. Jednak zastanawiam się, czy na pewno chce pana zatrudnić.
Jaka fajna miniówka.
Tak, dziękuję bardzo.
Nogi masz jednak najlepsze w całej firmie, nie?
Tylko nogi?
Co on do niej gada? Co to do cholery? On jakiś ranking prowadzi, czy co?
No to jest jego asystentka, więc jakby pewnie sporo czasu spędzają ze sobą.
No to co to? To jest jego asystentka, on jest szefem, no to on i takie rzeczy w pracy robią? Co to ma być w ogóle?
Nie słyszała pani Dominiko, o prześladowaniu seksualnym w miejscu pracy? To jest taka norma w Polsce.
Że twój mąż cię nie zdradza.
Dominiko, twój mąż cię nie zdradza.
Czyli wszystko wskazuje na to, że możemy no, chyba zakończyć śledztwo.
Nie, ja nie chcę, żebyście kończyli śledztwo. Macie je kontynuować. Ja chcę się dowiedzieć całej prawdy, bo ja czuję, że coś jest na rzeczy.
Ta kobieta brzmi, jakby sama zdradzała swojego męża, ale ma z tego powodu poczucie winy i dlatego prosi detektywów, że kontynuowali śledztwo, żeby znaleźć na niego nawet najmniejszy brudek, żeby potem podczas dyskusji z mężem mogła mu wyrzucić te brudy. I sama lepiej się czuć z tym, że na przykład go zdradza. To tylko i wyłącznie taka moja teoria, ale tak to troszkę wygląda.
Ja to po prostu...
Dominika, ja wiem, że jesteś rozgoryczona nieszczerością męża.
Ale... Nie, ale proszę cię, ale przestań mnie uspokajać. Sama jesteś kobietą. I co, uważasz, że ja mam spać spokojnie? Ja już od przeszło roku nie śpię spokojnie.
Dlaczego pani nie śpi spokojnie, skoro nic nie wskazuje na to, że mąż panią zdradza? Bo może pani powinna iść do psychologa, bo to jakaś troszeczkę paranoja się tutaj zaczyna, no nie? Wszyscy faceci źli, wszyscy zdradzają. Sorry malutka, ale zdradzam cię z jedyną miłością mojego życia, Legiunią.
Cześć, co wy tu robicie? Hej!
Cześć, słuchaj, no zobaczyłam twoje auto na podjeździe, a szłyśmy do przedszkola, no mówię, nie ma, nie ma, tak żebym nie weszła, więc mówię, może nas ugościsz?
Właśnie, bo jest zimno jak cholera.
No to czekajcie, posłuchajmy rozmowy z Mariuszem, może dowiemy się, jakie Mariusz ma plany i czy w ogóle będzie szedł do pracy.
Powiedz, jak tam w Hiszpanii było, opowiadaj.
A powiem ci cudnie, cudnie.
Kobieto, dziecko ci się do przedszkola spóźni. Jezus Maria, zaprowadź tą dziewczynkę do przedszkola.
Znajoma, koleżanka czy ktoś z rodziny?
No klientka nic mi nie dała na temat tej kobiety w materiałach, także nie mam pojęcia.
No masz.
Za dużo cukru dzieciom nie wolno przecież.
Aj tam, głupie głupoty gadasz lepiej.
No.
<laughs> Dobrze, Mariusz, powiedziane. Głupie głupoty gada, jak każda baba. <laughs>
Widzieliście to?
Za poślada złapał. <laughs> Co jego złapane, to jego. Nie odbierze mu to już nikt.
Nie, a co mieliśmy widzieć?
No czekaj, przewinę moment. To on ją chyba złapał za tyłek.
No.
Nie wiem, czy mi się nie... No nie, nie przewidziało mi się.
Kurde, ten detektyw Petrow to sokoli wzrok, sokoli wzrok. To nawet nie była jedna kratka, gdy on złapał za tyłek. To był ułamek kratki. Ale zauważył to, że Mariusz, jego alter ego The Flash, jest szybszy niż światło. I tak w ułamek kratki, sekund klatki, złapał dziewczynę za dupę. Zauważył to wszystko.
Myślałem, że mi się przewidziało, on ją złapał za tyłek.
Czyli ten facet to wcale nie jest takie niewiniątko, jak nam się wydawało.
No i ona też nie oponowała, widać, że jej się to podobało.
Nie, tam jeden pośladek to nie zdrada. Każdy wie, że jakby za dwa pośladki złapał, to już możemy zacząć się denerwować, bo to już jest zdrada. Ale za jeden...
Damian Petrow, witaj Dominiko. No chyba miałaś rację. Coś się wydarzyło. No musisz to zobaczyć. Kiedy możemy się spotkać?
Dobra, to będzie znowu spotkanie w wannie, więc ja sobie klapnę.
Ale to jest Beata z Mają, moja kuzynka. Maja chodzi do przedszkola niedaleko naszego domu.
No tak, Mariusz zaprosił ją do waszego domu. Twoja kuzynka wypiła herbatę, później po krótkiej rozmowie wyszła i ta sytuacja miała miejsce, spójrz.
Chwila, co on wyprawia?
Pani Dominika też musi mieć jakąś taką żyłkę detektywistyczną, skoro zauważyła tą ułamek klatki, prędkość światła, jak złapał Mariusz za tyłek sąsiadkę. Kuzynkę. Nieważne, jedno to samo.
Halo? W pracy nie, nie. Mhm. Dobrze, jutro, tak? Mhm. Ja ciebie też... Wiesz co, nie mogę teraz rozmawiać, później się dzwonimy.
Na miejscu Mariusza ten już zaczął się zastanawiać, czy ta żona go nie zdradza, skoro ona tak wychodzi w środku nocy, wsiada do jakichś dziwnych, srebrnych vanów i tak dalej.
Mariusz mi właśnie powiedział, że na jutro umówił się z kumplem na oglądanie meczu.
Na którą godzinę?
Na 8:00.
Na 8:00?
A co?
To w takim razie posłuchaj tego fragmentu.
Kiedy do mnie wpadniesz? Kiedy możesz w ogóle wpaść? Powiedz.
Jutro, gdzieś tak na przykład pod wieczór. O 8:00, o.
Jak mam to rozumieć, że on mi właśnie okłamał?
Chwila, gdzie oni mieli ukryte te mikrofony? Jakoś na bramie czy coś, że tak idealnie brzmiali? To czasami brzmiało, jakby koleś mówił tak samo jak ja teraz do mikrofonu, tak idealnie, tak bliziutko, więc w jaki sposób oni mogli to nagrać? To jest dobre pytanie, kochani. ASMR, masturbacja.
Boże święty, ale... On i Beata? Przecież ona jest moją najlepszą przyjaciółką, ja ją traktuję jak siostrę.
Co w rodzinie to nie zginie. Kuzynka, gitara.
Ja wiem, że to jest bardzo trudna sytuacja, ale musisz się opanować. Ja chcę zamontować kamery w mieszkaniu twojej kuzynki, ale to nie będzie do końca legalne.
No właśnie chciałem powiedzieć, że to nie jest chyba do końca legalne, że on chce absolutnie każdemu i wszędzie zakładać kamery w mieszkaniach. To chyba takie już jest takie...
Ale to jest moje mieszkanie.
Twoje.
Jak twoje mieszkanie?
To jest moje mieszkanie. Kiedy ją zostawił Jurek, ja jej użyczyłam tego mieszkania, bo my wtedy akurat się z Mariuszem przeprowadzaliśmy do nowego.
O, jak się dobrze złożyło.
Dominika umówiła się ze swoją kuzynką Beatą na spotkanie. Kobieta ma przyjechać i zabrać ją z domu na zakupy i kawę w centrum handlowym. W tym czasie specjalista od sprzętu detektywistycznego zamontuje w mieszkaniu kamery i podsłuch.
Rakietami wysłali ten sprzęt.
Tied his car up to the most powerful rocket ever made and shot it into fucking space.
Drony montowały te kamery.
Trzeci dzień obserwacji. Wieczór. Damian Petrow wraz z ekipą śledczych są nieopodal domu Podolskich i z uwagą obserwują przygotowania Mariusza do wyjścia z domu.
A nie, jednak Bartek zboczeniec, który chodził na terapię i który montuje kamerę w domach, jednak terapia mu nie pomogła i rzeczywiście zamontował kamerę w łazience. Bartek, potrzebujesz pomocy. Bartek, naprawdę, martwimy się o ciebie.
Zaraz. Wybiera się na mecz? A gdzie jest szalik jego ukochanego klubu?
Mam nadzieję, że klub jego ukochany to oczywiście Legiunia, Legiunia, mordenie.
Beata też się zaczyna szykować.
O, Bartek zboczeniec też ustawił kamerę w łazience tej kuzynki. Bartek, naprawdę chcemy ci pomóc. Pozwól sobie pomóc. Prosimy cię, martwimy się.
Pół godziny później ekipa Damiana Petrowa jest już w pobliżu mieszkania Beaty. Śledczy widzą na podglądzie, że do mieszkania wchodzi właśnie Mariusz, a przygotowane wino, świece i nastrój ponętnej towarzyszki wskazują na to, że czeka go tu ekscytujący wieczór.
No rzeczywiście. Wino, świece i jedna paczka sushi z Biedronki. Okej. Nie jedzcie sushi z Biedronki. Kiedyś popełniłem ten błąd, przez tydzień nie wychodziłem z łazienki. Nie róbcie tego.
Maja dzisiaj nocuje u babci, także możemy zaszaleć.
O, to super. Tylko, kochanie, mam mały problem, bo mam czas tylko do 11.
Słucham?
Ale jak to do 11? Do 11 to jest tylko godzina! Ja wiem, kochanie. Dlatego zdążymy to zrobić 13 razy.
O 11 się kończy mecz, a ja powiedziałem, że właśnie oglądam go z kumplem.
Posłuchaj, możesz przecież do niej zadzwonić, powiedzieć, że auto się zepsuło, bądź coś w tym rodzaju.
Kochanie, ona nie jest głupia, no przecież są taksówki, tak?
Nie, nie, Mariusz, dobra. Ja mam tego dosyć. Musisz coś z tym zrobić.
Czyżby koniec miłej kolacyjki?
Proszę cię, no przecież...
Cicho, skupcie się i dajcie mi posłuchać.
Skupcie się, panowie, skupcie się! Operacja, skupcie się nad tym! A tam gdzieś z boku Bartek siedzi i wali konia do tego nagrania z łazienki.
Walę swój spocony koń, walę swój spocony koń.
Bartek, naprawdę to się leczy. Porozmawiajmy o tym. Nie wstydź się.
Wiesz, że tylko ciebie kocham, a nie ją, tak?
Posłuchaj, ja chcę mieć ciebie tylko dla siebie, rozumiesz? Chcę, żebyśmy razem zamieszkali. Kiedy w końcu ją nas powiesz? Kiedy w końcu ją zostawisz?
No ale jestem tylko dla ciebie, no.
No dobra, przyznaję, ten jeden raz kobieta miała rację, Dominika miała rację, Mariusz ją zdradza. Niech będzie wam już, Jezu. Uuu.
Chyba będzie seks na zgodę.
No to to się naszej klientce na pewno nie spodoba.
Oj dobra, przecież wiadomo, że zaraz Dominika wpadnie do tego mieszkania i zacznie ich bić. Przecież ona nie posłuchała się detektywa Petrowa, nie czeka sobie grzecznie u siebie w domu na jakieś informacje. Ona zaraz wbije do tego mieszkania z pałką baseballową i będzie bić wszystko, co się rusza.
Ach, ładnie.
Chowanego. Raz, dwa, 10 szuka!
I kamienna mina detektywa Petrowa. On już nie jedno w życiu widział, już jego takie rzeczy nie dziwią.
To teraz mamy wszystko czarno na białym.
Chyba że rzeczywiście będą bawić się w chowanego.
<laughs>
Chodź tu, mój ogierze.
Dobra panowie, mamy niezbite dowody zdrady. Dzwonię po psychologa i po klientkę.
Dobra panowie, koniec akcji, mamy niezbite dowody zdrady, to już jest koniec, zamykamy całą akcję, dziękuję bardzo. Bartek, przestań się masturbować!
Pół godziny później na miejsce przyjeżdża zdenerwowana Dominika.
O Jezu, po raz kolejny zostałem zbambluzowany i rzeczywiście okazuje się, że Dominika poczekała sobie grzecznie w domu. Szkoda, trochę liczyłem na takie bardziej dynamiczne zakończenie, że wpadnie rzeczywiście z tym baseballem i zacznie zabijać. Chociaż dobra, chwila, ile jeszcze zostało do końca? Jeszcze 8 minut zostało i jest jeszcze na to szansa. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki.
Spotkaliśmy się, żebyś poznała, jak wyglądały materiały.
Pokaż. Pokażcie mi to szybko, chcę już to mieć za sobą.
Dobrze, Dominika. Chcę, żebyś poznała prawdę.
Ale nie próbuj mi nic tłumaczyć, dobrze?
Ty, Petrow, ty, nie próbuj tutaj mansplaining robić. Przestań, przestań!
Nie chcę to zobaczyć.
Właściwie została ostatnia scena, dosyć trudna, także...
Boże, to obrzydliwe. Ja już tego nie wytrzymam, ja to załatwię teraz.
Dobrze, ja to
O, jednak Dominika biegnie do tego mieszkania. Czyli może się nasze życzenie spełnić? Tak, warto było trzymać kciuki, warto. Właściwie to ja już nie wiem, po której jestem stronie. Czy po stronie Dominiki, czy Mariusza. Mariusz zdradził niefajnie, Dominika troszeczkę jest zbyt... Wiecie, o co mi chodzi. Myślę, że to, że ona czuła, że ją mąż zdradza, był zupełny przypadek. Wydaje mi się, że ona już tak ma troszeczkę narąbane we łbie, że jej się wydaje, że każdy absolutnie ją zdradza. I akurat z Mariuszem trafiła, rzeczywiście okazało się, że ją zdradza. Więc nie wiem, kogo wspierać. No ale Mariusz zdradził, to nadal nie jest fajne, więc dobra. Jesteśmy po stronie Dominiki. Teraz wszyscy ręce do góry i przekazujemy jej naszą energię. Przekazujemy naszą energię, żeby Dominika zrobiła największe kamehameha świata i zabiła Mariusza i tą kuzynkę. Przekazujemy energię.
A co tutaj się dzieje?
Czy on uprawiał seks z tą kobietą i jednocześnie jadł chrupki? Kryspin, przewiń ten fragment, chcę to jeszcze raz zobaczyć. Analiza, enhance, enhance.
A co tutaj się...
On uprawiał seks z tą kobietą i jadł chrupki. <laughs> Okej.
<laughs>
Proszę was, proszę was, uspokójcie się.
Okej, Kamehameha nie zobaczyliśmy, ale to nadal jest dobre.
Sam nie był w stanie wyjść z tej sytuacji, bo nie chciał ranić żadnej z kobiet. Dlatego właśnie zdecydował się na życie w kłamstwie, a w konsekwencji nie był w stanie też sprostać wymaganiom żadnej z partnerek. Bez odpowiedniej terapii będzie mu bardzo trudno stworzyć trwały związek uczuciowy.
Odcinek może i trochę nudny. Bartek przestań się masturbować w końcu, ale końcówka wynagrodziła to. Wynagrodziła zdecydowanie. Kolejny odcinek zdrad zaliczony. Jeszcze ile przed nami? Setki, jeżeli nie tysiące. I ta myśl sprawia, że mam myśli samobójcze. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak zawsze zapraszam was oczywiście na mojego Twitcha i na mojego Instagrama. Zapraszam was serdecznie i oczywiście też wysyłajcie mi koniecznie na Instagramie bądź w mailu, macie mój mail w opisie, propozycje nowych odcinków. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem!